Cześć! Słuchajcie, dzisiaj rzecz jasna kontynuujemy sobie temat, który zacząłem tydzień temu, a więc witam Was w kolejnej recenzji anonymusowej klamki. Pistolet, który dziś wezmę na warsztat, podobnie jak Walther PDP sprzed tygodnia, jest na rynku nowy, natomiast jednak ma kilka cech dość nietypowych. Mimo tego, że jest brandowany Umarexem, to nie jest od firmy VFC, a od producenta dość legendarnego, z którego produktami jeszcze nie miałem styczności, czyli od KWA. Tak więc dzisiaj zademonstruję Wam replikę, co ciekawe, Beretty od KWA. Z tym, że nie będzie to M9, a APX. No i ponownie naszą pogadankę zaczniemy od pudełka, a więc jest unboxing. Słuchajcie, opakowanie jest bardzo fajne. Owszem, jest to zwykłe kartonowe pudełko, natomiast jest owalone Berettą absolutnie wszędzie, gdzie się dało. To nie jest tylko branding pistoletu, to nie jest tylko licencja na replikę, tylko faktycznie porządna współpraca. Natomiast jednak osobiście ubolewam, że nigdzie na tym pudełku, ponownie zresztą, nie ma opisanego producenta tego pistoletu, więc nadal był potrzebny drobny research. Wewnątrz opakowania, podobnie jak w przypadku Walthera PDP, znajdziemy pistolet w plastikowym worku, woreczek z instrukcjami, nie z jedną, a właśnie z dwoma instrukcjami oraz coś tu jeszcze jest. O, co my tu mamy? Chodź tu, chodź tu, chodź tu, ale to jest... Się wzięło i rozsypało, ale okej. Jest kluczyk imbusowy i są trzy różne płytki. Przejdziemy do tego trochę później. A póki co, no to mamy naszą Berettę APX od KWA. Natomiast jednak zanim przyjrzymy się jej bliżej, to rzecz jasna tradycyjnie dwa słowa na temat palnego pierwowzoru. No i co ciekawe, słuchajcie, historia tutaj jest bardzo podobna jak w przypadku pistoletu, którego replikę pokazałem wam tydzień temu, a więc jak w przypadku Walthera PDP, czyli po prostu Beretta postanowiła zrobić plastikowego bezkurkowca, którym mógłby konkurować chociażby z Glockiem. Zrobili pistolet bojowy, przeznaczony dla służb, dla policji, do jakiejś tam samoobrony, do skrytego noszenia i tak dalej, i tak dalej. Różnica między Waltherem jest taka, że Walther na moment, w którym Beretta wprowadziła APX-a na rynek, czyli mniej więcej 17-18 rok z tego co pamiętam, w swojej ofercie już jakieś bezkurkowce takie stricte bojowe miał, natomiast Beretta, o ile wiem, nie. Mieli całą gamę różnych konstrukcji inspirowanych oczywiście legendarną M9, I wynalazek pod tytułem PX4. Natomiast takiego Glock Killera, no to właściwie nie było. No i w ten sposób narodziło się to oto. Po prostu klasyczny, plastikowy bijnikowiec, bezkurkowiec, stalowy zamek, polimerowa rama, krótki odrzut lufy, kaliber 9 mm, dwurzędowy magazynek, spust z bezpiecznikiem języczkowym i właściwie nic przesadnie ciekawego i odkrywczego. Natomiast jednak jest jedna ciekawostka, która może Was zainteresować, która dotyczy polskiej policji. A dokładnie rzecz biorąc przetargu na broń krótką dla policjantów, który miał miejsce w roku 2019. No i tam, uwaga, w szranki stanęły takie firmy jak Glock z modelem 19X, jak Dzianik, jak CZK z P10, no i między innymi również właśnie Beretta APX. I wiecie co? Ona wygrała. Jakoś tak, szczerze powiedziawszy, nie jestem w stanie ogarnąć moim średnio doświadczonym, jeśli chodzi o broń palną, móżdżkiem, jakim cudem Beretta ze swoim pierwszym bijnikowcem była w stanie pokonać chociażby niezwykle doświadczonego, jeśli chodzi o tego typu konstrukcję, Glocka, albo bardzo popularnego Dzianika czy wsławioną CZ. Natomiast jednak tak, faktycznie to się wydarzyło. No i w tym miejscu myślę, słuchajcie, że czas zakończyć pogadankę na temat palnego APX-a i przejść do recenzji, a więc w tym miejscu zaczynam ją rzecz jasna klasycznie od spraw zewnętrznych, od spraw wykonania. Stop. Właściwie <laughs> zanim sprawy zewnętrzne, klasyczne i tak dalej, to warto by było jeszcze powiedzieć o gabarytach, bo to jest całkiem interesujące. Dla porównania mam tutaj airsoftową 17, a więc oczywiście KP13 od KJW, tak jak tydzień temu. No i zobaczmy. Na długość te pistolety są właściwie bardzo podobne. Długość lufy za to w przypadku APX-a jest trochę krótsza, powiedzmy, że to jest centymetr 8 mm niż w przypadku 17. Długość chwytu jest podobna. Mamy tutaj drobne złudzenie optyczne, bo APX ma zabudowaną od tyłu stopkę, 17 nie ma, natomiast to do zasady to jest właściwie tej samej długości chwyt, ale różnica istotna i widoczna gołym okiem to jest szerokość tego pistoletu. I tutaj to chyba bardzo dobrze widać, bo jakby nie patrzeć, profil zamka KP13 i APX-a jest dość mocno podobny. No i tak, to jest po prostu grubasek. Ciekaw jestem, po co tak zrobili. A teraz możemy już faktycznie przejść do wykonania. Począwszy oczywiście od zamka.
Powiem Wam, że skądś kojarzę to wykonanie, ale nie jestem w stanie sobie przypomnieć skąd. Natomiast na pewno nie jest to taka jakość jak w przypadku VFC i Waltera PDP. Chyba jest ociupinkę jednak gorzej niż w przypadku KJW. Mam przez to na myśli, że chociażby te krawędzie na każdym z tych żeberek, one są nierówne, każda jest inna. Płaszczyzny są całkiem równe, bez jakiegoś falowania, ale zdarzają się drobne mankamenty, jak chociażby w tym miejscu. Jakieś takie tutaj się stało coś. Poza tym na zamku tutaj, o, też wystaje spod farby. To są drobiazgi, to są no, szczegóły tak naprawdę, ale jednak są widoczne. Moim zdaniem te żeberka no, mogłyby być lepiej wykonane, ale prawdopodobnie to po prostu dostało jakąś szlifierą i zarówne nie mogło być. Inna sprawa, że no widać odlewowość tego zamka. Nie jest tragicznie, nie zrozumcie mnie źle, jest okej, nie mam niedosytu. Inna sprawa, że pistolet bywa naprawdę horrendalnie drogi, jak na po prostu airsoftowego bijnikowca, kurkowca, bijnikowca, nieważne. No ale jednak nie mam niedosytu. Być może dlatego, że bardziej oko przykuwa to wspaniałe logo. No słuchajcie, to zrobili genialnie. Ja wiem, że generalnie Umarex ma te pistolety brandowane, ale różnie to bywa. Czasem to jest naniesiony napis namalowany, czasem jest odlany, cały zamek od razu z oznaczeniami, ale tutaj ewidentnie mamy grawer laserowy. I to jeszcze przed malowaniem, taki wiecie, głęboki, jakimś pewnie światłowodem, następnie zamek pomalowany. Super to wygląda i zdecydowanie inaczej się sprawy mają w przypadku napisu APX na szczycie zamka. Tutaj widać, że to jednak było razem z formą. O zamku chyba tyle, przejdźmy teraz do elementu plastikowego, czyli rzecz jasna do lowera. Po pierwsze, zdziwiłbym się, gdyby on był wykonany jakoś tragicznie źle. Nie, jest wykonany tak, jak się spodziewałem, czyli jest wykonany bardzo dobrze. Mógłbym się przyczepić do dość wyraźnego szwu. Nie jakiegoś strasznie, myślę, że gdyby coś takiego się pojawiło w palnym pistolecie, to nikt by nawet nie mrugnął. Inna sprawa, że no, palniacy to raczej strzelają z tych pistoletów niż je oglądają. Natomiast jednak chociażby VFC potrafiło już to zrobić ociupinkę lepiej, nawet w przypadku repliki. Mamy pełno różnych oznaczeń, między innymi F-kę, która uprawnia nas do wjazdu na teren Niemiec tym pistoletem, plus minus, nie do końca się orientuję, jak to jest z tymi przepisami w końcu. W każdym razie całościowo jest bardzo dobrze. Nawet ta faktura dookoła chwytu, chociaż ona nie jest jakaś super mega antypoślizgowa, została odwzorowana fajnie, ale też te szwy gdzieś tam łażą, troszeczkę wybrzydzają. Nieważne.
Rzecz, o której myślę, że na pewno trzeba wspomnieć w przypadku APX-a, to jest ergonomia. Słuchajcie, ten pistolet jest, jak dla mnie przynajmniej, wybitnie wygodny. No po prostu coś pięknego, jakby był skrojony pod moją dłoń. Fakt, że ten chwyt dość wydatnie się rozszerza, idąc w stronę stopki. On jest coraz szerszy, tutaj jest dość wąski. Natomiast tak, no to wypełnia dłoń po prostu pięknie. Czy ma na to wpływ szerokość tego pistoletu? Chyba nie, bo nie wydaje się jakiś bardzo szeroki, wydatny, chociaż faktycznie ten chwyt rękę po prostu wypełnia naprawdę elegancko. Przejdźmy do drobnych manipulatorów. Zwalniacz magazynka, całkiem fajnie zaprojektowany, mocno wystający poza chwyt, natomiast niespecjalnie poza szkielet pistoletu. Ma sprężynkę raczej delikatną. W każdym razie nie mam wrażenia, że jest jakaś strasznie mocna, że jest za mocna, czy w ogóle, że to jest twardy zwalniacz. Nie, on jest taki w porządku. Myślę, że jeszcze nie ma ryzyka, żeby magazynek sam się wypiął od biegania z klamką w kaburze. Blokada zamka brzydka. No, co tu dużo gadać? No jest brzydka, jest wykonana z gniecionej blachy. Nieumiejętnie, krzywo, ona jest jakaś taka pofalowana, ma ostre krawędzie, faktura antypoślizgowa jest naniesiona nierówno, niesymetrycznie, jest kopnięta w prawo i te nacięcia też no, są takie z jednej strony grubsze, z drugiej cieńsze, nieregularne. Nie fajnie, mogłoby być lepiej. Natomiast jednak to, co jest ciekawe, to fakt, że ta wajcha jest dwustronna. Spust jest wykonany z tworzywa, co ciekawe wygląda na wykonany z tego samego tworzywa i tą samą techniką co chwyt, tylko oczywiście czarnego. Mam tu na myśli, że jego faktura jest bardzo zbliżona do faktury chwytu i jest wykonany całkiem dobrze, generalnie bez jakiegokolwiek niedosytu. Natomiast najfajniej wykonanym elementem w ogóle w tym pistolecie moim zdaniem jest disassembly latch. No zobaczcie, no on jest po prostu piękny, równiusi, kamienny taki. Naprawdę spoko. Ciekawe, skąd ta odmienność w przypadku akurat tego elementu. Przyrządy celownicze mamy standardowe, bojowe, z białymi kropkami. Kto by się spodziewał, oczywiście stałe. No i przejdźmy teraz do spasowania. Oj, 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 no tu jest kiepsko. I to tak szczerze mówiąc dość mocno kiepsko. No ten zamek chodzi prawo, lewo, jeszcze nie jakoś potwornie, na pół milimetra, ale góra, dół, to on po prostu się przekasza gdzieś po osi czegoś. Widać, że wstaje.
Prawo, lewo, tył bardzo źle. Oj, niestety, słuchajcie. Lata to, no lata to strasznie, jak za pistolet za tą cenę. Mogli się postarać zrobić to lepiej. Zobaczmy, jak ten wyjątkowo kiepsko spasowany zamek funkcjonuje na sucho. No i tu się pojawia mały problem. W tym miejscu on hamuje, napotyka jakiś potworny opór, że naprawdę jeżeli się dobrze tego zamka nie złapie, to ciężko jest w ogóle go obsłużyć. Jeżeli spust jest wciśnięty, jest trochę lepiej, ale tylko trochę. No i to jest rzecz troszkę nieprzyjemna, bo teraz ja mam problem, żeby ten zamek przeładować, natomiast zaraz problem z tym będzie mieć sam w sobie pistolet i ten zamek po prostu będzie się tu blokować. Poza tym natomiast jest całkiem ok, jeżeli już ten kurek jest faktycznie zapięty, to zamek pracuje dość płynnie, zdziwiłbym się, gdyby było inaczej, bo ma bardzo dużo miejsca, żeby to robić. Sprężyna powrotna jego jest rozsądna, ani za mocna, ani za słaba. Mogłaby być ciutkę mocniejsza, ale to co jest, jest zupełnie w porządku. No to jak jesteśmy przy pracy na sucho, to zerknijmy teraz, jak pracuje spust. I tutaj pierwsza ciekawostka, czyli jego bezpiecznik języczkowy, który w przeciwieństwie do właściwie każdego bijnikowca, którego miałem do tej pory w rękach, nie chowa się na full w spuście, tylko dalej się go pod palcem czuje, co jest dość dziwne, takie nietypowe, że to wrażenie dalej tutaj zostaje. Ale jednak da się jakoś z tym żyć. On na szczęście sprężynkę ma dość lekką, więc jeszcze przed rozpoczęciem ruchu pretravela ten języczek sobie się tu chowa. No i mamy pretravel. Pretravel jest dość krótki jak na bijnikowca. Ciekawe. Jest ściana, oj twarda, bojowa. Matko jedyna, jaka ona jest długa. Patrzcie, tu jest ściana. Ona jedzie i jedzie i jedzie i jedzie i dopiero teraz spadł kurek. Strasznie długi ruch. Overtravel 2,5 mm do 2, jakiś tam jest, śladowy. Największym problemem tego spustu jest jego waga i czas, w jakim trzeba z nią walczyć. Niesamowite. Nie spotkałem jeszcze repliki z tak długą ścianą. Ona jest spokojnie długości całego odcinka pracy spustu, chociażby w stokowej high-capie. Bardzo dziwne. Zerknijmy na resecik.
Halo? Tu go nie ma. W sensie on jest, ale go nie ma. Na szczęście jednak sprężyna listwy jest dość mocna, to znaczy ten spust nadąża, ale no nie czuje się tego resetu, nie słychać go. Jest, ale to jest takie szurnięcie, takie szt, szt. Słabiuśko. Poza tym on jest daleko i mam tu przez to na myśli, że po dojechaniu do momentu, w którym jest reset, już mamy pod palcem trochę pretravela. Średnio funkcjonujący spust, bardzo ciężki. Zważmy. No ciekawe, ciekawe. Kilo 600. Jeszcze raz. Kilo 700. No powiedzmy, że w miarę powtarzalnie. Co ciekawe, dość podobnie jak Walther PDP. Tylko jednak ta ściana tutaj jest wielokrotnie dłuższa. No dobra, słuchajcie, myślę, że jeśli chodzi o kwestie zewnętrzne, to powiedziałem, co miałem do powiedzenia, a więc teraz zajrzyjmy do środka. Po pierwsze ściągniemy stąd zamek i to się odbywa w dość ciekawy sposób. Disassembly latch, poza tym, że oczywiście trzeba przełączyć, to jeszcze wcześniej trzeba odkliknąć z prawej strony, tak żeby się odsunął od szkieletu i dopiero teraz można go przekręcić i zamek ściągnąć. Idąc dalej, tutaj mamy urządzenie powrotne, wychodzi jak w Glocku oraz lufę zewnętrzną i też wychodzi jak w Glocku. Nie, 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 tylko nie to. Tu jest seger. Nie znoszę segerów. Czemu? Czemu seger? To mogła być śrubka, to mógł być pin. Wszystko, tylko nie seger. Na szczęście jednak udało mi się go w miarę bezboleśnie wypiąć, chociaż domyślam się, że wstawienie go na miejsce to będzie wspaniała operacja. Nie znoszę segerów, one potrafią wystrzelić, mogą się odgiąć. Nie, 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 absolutnie nie. Wolałbym pin lub śrubkę. Natomiast jednak wyciągnąłem z lufy zewnętrznej zespół hop-up. Ostro pokomplikowany. Luźna śrubka. No i mamy zespół hop-up. Trzeba przyznać, że bardzo oryginalny. Jest kółko w tym miejscu, natomiast w przeciwieństwie do właściwie każdej repliki każdego pistoletu, a nawet do każdego pistoletu nie mającego palnego pierwowzoru, to kółko nie ma naciętego kanału, w które wchodzi blaszka, która jakoś tam ma pracować, dociskać się do wnętrza tego koła albo wychodzić na zewnątrz. Tylko tutaj jest schodek, który po całości jest coraz wyższy i tym sposobem unosi tą wajchę, która z kolei ciągnie w dół docisk. No i właśnie, to jest docisk, a nie ramię dociskowe. Może to działać całkiem ładnie. Natomiast jednak gumka hop-up kompletnie niestandardowa.
Spróbuję to jakoś delikatnie stąd wymontować, żeby sobie dokładnie posprawdzać. Ciekawe, jak to potem poskładam. Natomiast tak, no tutaj mamy to ramię. Jeszcze z jakimś czymś. To jest dystanser chyba. Czyli to by wskazywało na fakt, złaź stąd gumko niestandardowa, że to jest zwykła gumka, a nie jakiś tam flat hop. Zwykła gumka, która z kolei całkiem ładnie się uszczelnia na lufie, która wygląda na standardową nawet, z dość dużym oknem. No i zobaczmy ten docisk. Tak, zwykły, najzwyklejszy, z tym, że na środku jeszcze przecięty. Natomiast jednak, no wypustki na tej gumce są aż trzy, w trzech różnych pozycjach, więc czego jak czego, ale jej akurat nie wymienimy. Tia, odtrąbiłem, że to jest standardowa lufa, tymczasem nie, ma nacięcie również tutaj z góry. Uff, Seger siedzi na miejscu. No nawet udało się go wstawić, natomiast jednak nadal ich nie lubię. Dobra, zespołowi Hopa podziękujemy, wrócimy do zamka. No i zobaczmy, co piszczy w zespole Blowback Unit. Jestem tego bardzo ciekaw, bo jeszcze nie miałem styczności z adaptacjami od KWA. Żeby dobrać się do Blowback Unitu, musiałem pozbyć się śruby, która była wkręcona od spodu w tym miejscu oraz dwóch śrub trzymających płytkę. Okazuje się, że płytka jest dokręcana bezpośrednio właśnie do Blowback Unitu, tutaj o, a nie do zamka. No i dobra. Znowu Seger, tym razem duży, więc nie będę go wypinał, nie ma opcji. Zobaczmy sobie dyszę. No nawet nie wypinając, już mi tu coś odpadło, nawet nie wypinając tego Segera mogę powiedzieć, że to jest dysza bardzo szeroka. I na pierwszym miejscu jest dyszotłokiem, to znaczy faktycznym cylindrem jest tutaj sam w sobie blowback unit, a dysza jest tłokiem i na niej jest osadzona uszczelka. Ewidentnie jest to co najmniej 15. Nie jestem w stanie w żaden sposób tego zmierzyć i nie ma opcji, nie będę tego wypinał. Znowu mi coś wypadło. O! Ale teraz może uda mi się faktycznie jakoś tam zmierzyć, jak jeszcze znajdę suwmiarkę. No i nie pomyliłem się. Mamy tutaj 15, a nawet 15,5 mm. A więc tak, dysza jest szeroka. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie klepać. Chociaż sprawdźmy jeszcze szczelność. O kurde! Nie. Gdy dysza jest wsunięta do końca, jeszcze jakąś szczelność ma. Potem nie ma jej wcale. Wcale.
W dodatku ta uszczelka no niby jest manszetowa, natomiast jest z bardzo twardej gumy. Nie wydaje mi się, żeby pod ciśnieniem green gazu miała się jakoś ładnie otworzyć i doszczelnić. No, nie podoba mi się to, ale zobaczymy, jak będzie śmigać. Pomyślałem, że jak już mam zdjętą tą maskownicę z zamka, to założę jakąś płytkę na kolimator. No i tutaj się solidnie zdziwiłem, bo to jest przekminione zupełnie inaczej niż w jakimkolwiek pistolecie do Top Tick Ready, czyli gwinty są w zamku, a raczej w blowback unicie, a nie bezpośrednio w płytkach. Jest to trochę dziwne. No te płytki nie mają gwintów, one mają po prostu otwór na przestrzał, który ma śrubie umożliwić tylko przejście do właściwego gwintu w blowback unicie. I tak jest z każdą z tych płytek, z każdym rozstawem. Żadna z nich nie jest blokowana osobno śrubami, tylko trzyma się tymi samymi śrubami co kolimator. Dziwi mnie więc, dlaczego nie zrobili takiej płytki, albo nawet nie nawiercili otworów po prostu w tej płytce, tylko zrobili trzy inne. No dziwne. Okej, zamek mamy omówiony i poskładany, nie licząc płytki, mała zmiana planów, wyjaśnię później. Natomiast teraz przejdźmy, rzecz jasna, do lowera. No i słuchajcie, tutaj się będzie działo kilka ciekawych rzeczy, pozytywnych i niekoniecznie pozytywnych. Zacznijmy od tych niepozytywnych, a właściwie nawet bardzo negatywnych. Skąd się bierze ten potworny opór przy przeładowaniu? Nie jest to wina kurka, jest to wina Seara, który, sorry, ale w tej klamce jest zrobiony po prostu debilnie, idiotycznie, inaczej się tego nazwać nie da. Sear to jest o to, a dokładnie rzecz biorąc element Seara, który współpracuje z kurkiem, który go łapie, to jest ta wypustka, ten pypeć, to jest Sear, to jest faktyczny Sear. Jak to się nie urwie, nieważne z czego by miało być wykonane, jeżeli to się nie urwie, to ja będę bardzo zdziwiony, bo no, naprężenia, jakie tu są, są po prostu straszne. To wynika po prostu ze specyfiki działania. Ten Sear długo jedzie na kurku, głęboko wpada również. Zobaczcie, jaki długi tu jest ruch potrzebny, jak daleko ta wypustka po tym kurku się przesuwa. To jest właśnie powód, dla którego ta klamka ma taką długą ścianę. No, to jest minus. Gdyby to było ze znalu ten Sear, no to byłbym pełen najgorszych obaw. Ale ze znalu, uwaga, nie jest. Sear, a w każdym razie ten jego elemencik jest stalowy. Listwa spustu jest stalowa. Rotor, chyba rotor, nie wiem czy mogę to tak nazwać, ale ten górny element kurka jest stalowy. Sam w sobie kurek również jest stalowy.
Zbijak natomiast już ze stali nie jest i blokada zbijaka również. No co jak co, ale blokada to generalnie co do zasady stalowa być powinna. Nawet mogłoby być tak, że jest zbijak ze stali i blokada, a reszta nie i powiedzmy, że jakoś by było. I w tym przypadku rzecz jasna SIR również musi być stalowy. Natomiast jednak znalno weźmie i po prostu w pewnym momencie rąbnie. Sprężynka tej blokady jest na szczęście dość mocna, dość rozsądna, więc spoko. No i tak, blokada zamka również jest stalowa. No więc słuchajcie, ze skrajności w skrajność. Stalowy mechanizm, ale w mojej ocenie głupio działający i po prostu klamce życie utrudniający. Stalowy, no nawet nie do końca stalowy, tylko w jakiejś części stalowy. Okej, zamek trafił z powrotem na ramę, a więc w tym miejscu dwa słowa na temat magazynka. I to na samym początku dokładnie dwa słowa. Bardzo ładny. Naprawdę przyłożyli się do wykonania samego w sobie magazynka. Jest elegancki, bez żadnych nadlewek, zadziorów i tak dalej. Pozaablany bardzo ładnie, bardzo ładnie również wykończony. I to wykończenie przywodzi na myśl zdecydowanie Tokyo Marui, ich magazynki, ramy high cap i tak dalej, i tak dalej. Jest bardzo, bardzo ciemno-szary, ziarnisty, delikatnie opalizujący, po prostu bardzo ładny. Poza tym dolny zawór z uszczelką, nice. Górny zawór po prostu jest, ale i tak nice. Poza tym dwa nacięcia na zwalniacz magazynka, a więc można go sobie w pistolecie przełożyć i obsługiwać lewą ręką. No dobra, słuchajcie, myślę, że przyszedł czas, żeby sprawdzić, jak śmiga nasz APX. No, co to było? Ciekawe. Póki co bez płytki, bo będzie bez niej działał, a żeby ją zamontować, to musiałbym od razu założyć RMR-kę. Chcę najpierw sprawdzić, jak to szczyla bez kolimatora. Zobaczmy. Oj. Oj, oj, oj. Ogrzałem magazynek, dobiłem gazu, no i zobaczmy jeszcze raz. Nie, tu coś jest nie tak. Ewidentnie. Jak dla mnie to jest po prostu nieszczelność tłoka, bo ona była straszna. I najwidoczniej niestety, ale ta manszetka po prostu nie wyrabia. No, co tu dużo gadać. Ta klamka nie działa. No, co ja mogę więcej powiedzieć? No, nie działa ten pistolet. Założyłem mu kolimator, tak żeby zobaczyć, jak będzie wyglądał. No i trzeba przyznać, że faktycznie prezentuje się ten pistolet teraz bardzo futurystycznie, nowocześnie, no i zdecydowanie również bojowo. Zdziwiłbym się natomiast, gdyby się okazało, że montaż kolimatora sprawił, że on nagle zacznie działać. No nie.
Nie, słuchajcie, to jest nieszczelny pistolet, co tu dużo gadać. No on jest fabrycznie wadliwy, jest fabrycznie potwornie nieszczelny. Być może przy CO2, przy wyższym ciśnieniu ta manszetka na tłoku jakoś by się lepiej zachowywała. Natomiast nadal, jak na moje, to jest źle zrobione. Być może jest to kwestia egzemplarza, a być może nie. Dlatego szczerze powiedziawszy, nie wiem trochę, co mam powiedzieć w kwestii podsumowania tego pistoletu. Czy patrzeć na konkretnie Berettę APX od KWA na przykładzie tego egzemplarza, czy może jednak jest to jakiś wyjątek od reguły. Natomiast jednak nie wydaje mi się, żeby wyjątkiem był sposób, w jaki funkcjonuje mechanizm, bo to jest po prostu tak zaprojektowane, jest zaprojektowane najzwyczajniej w świecie dość nędznie. Faktycznie mamy tutaj stalowy kurek, stalowy sear, stalową listwę, natomiast nie jest to jeszcze full steel hammer set, więc również nie mogę powiedzieć, że to jest jakiś super wytrzymały pistolet, tym bardziej, że sear, no widzieliście jaki jest i on nawet jak jest ze stali, to moim zdaniem wieczny nie będzie. Tak więc szczerze powiedziawszy, no średnia opcja, jak mogę to inaczej podsumować? Pistolet jest średni, jest fabrycznie niedopracowany i tak dalej, i tak dalej. Ale generalnie Beretta APX jako koncept bardzo mi się podoba. Jest pistoletem wygodnym, ergonomicznym i całkiem nietypowym. I w tym miejscu kończę ten materiał. Mam nadzieję, że się Wam podobał i standardowo, jak po każdym moim filmie, zapraszam na wszystkie grupy na Facebooku. Zapraszam do obczajania kanałów polecanych, które ja Wam polecam, oraz kupowania moich produktów. To wszystko. Dzięki i cześć!